Hej, witam Was serdecznie w kolejnym filmie z Empire i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, na wstępie dzięki wielkie wspierającym, czyli Delay, Dropek, Piotr tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery Jumper, Kulawy, Vbreko, Kalizar i Lord Piotr zero osiem. Dzięki Wam wielkie. I przypomnę tylko jeszcze na wstępie, że dzięki randze wspierający, czyli jeżeli obok guziku subskrypcji na dole przy moim kanale wybierzecie wspieranie od złoty dziewięćdziesiąt dziewięć miesięcznie i wejdziecie do mnie na serwer Discord albo napiszecie na maila, to po pierwsze macie rangę wspierającego na Discordzie i inny kolor na czacie, a po drugie macie ocenę zamku na filmie specjalnie dla wspierających, który jest co prawda widoczny dla wszystkich, żeby inni też mogli z tego nabierać doświadczenia na, do, w, grze, w grze jakby, ale jakby taka ocena właśnie dla Was specjalnie, tak więc rozważcie, czy nie chcielibyście, myślę, że tanio, a, a fajnie i się opłaca, tak więc bardzo serdecznie do tego zachęcam. Jak coś, to zgłaszajcie się na maila, na Discorda i będę to przyznawać. I właśnie za dwa dni, dwudziestego pierwszego, czyli to będzie niedziela, pojawi się ten film. Ten film się pojawia dwudziestego pierwszego dnia każdego miesiąca. Ok, bez przedłużania przechodzimy do tematu. Słuchajcie, pojawiła się nowa akwa i myślę, że warto pograć, ponieważ no teraz jest dziewięć dni, nie, do końca, bo pojawiła się w środku miesiąca, nawet po środku miesiąca, ale mimo wszystko warto wejść i przedstawię Wam taką bardzo fajną taktykę na tą akwę, jak szybko zdobyć dużo akwamarynu, bo nie ukrywam, nie ukrywajmy tak, że akwamaryn się tutaj najba-, najbardziej liczy. No i jako, że teraz zwiększono nam, to zaraz będę mówić o tym, jakie są zmiany, zwiększono nam magazyn, to można na spokojnie farmić dekorki. I ja na przykład wyfarmiłem już pięć dekorek w ciągu nieco ponad jednej doby, pięć dekoracji, która każda z nich kosztuje sześćset tysięcy akwamarynu, czyli ponad trzy miliony akwy już zrabowałem. No i dzisiaj podzielę się z Wami kilkoma informacjami, które myślę, że na spokojnie ułatwią Wam i rozświecą jakby taktykę zdobywania tej akwy. Na pewno warto. Jeszcze na wstępie dodam, że jeżeli ktoś ma dużo dekorek rubinowych, powiedzmy ma trzy cztery zamki całe w dekorach tysiąc P P i wyżej, to kupujcie te dekory. Ale jeżeli ktoś ma bardzo mało, ma na przykład tylko jeden cały zamek w rubinowych dekorach albo w ogóle nie ma, to kupujcie dekoracje, które właśnie już zaprezentuję do Was. I tutaj pokażę Wam, jakie, jakie można zdobyć i zaraz będę mówić, jak można zdobyć. Standardowo na dole paska macie pokazane jakby tematy filmu i macie podział na to, co w którym momencie mówię, więc możecie sobie zobaczyć, o czym jest film jakby w całości i segmenty i możecie sobie przewinąć. Mamy tak, mamy dekorację tysiąc sześćset pięćdziesiąt P P za sześćset tysięcy akwy, mamy dekorację tysiąc pięćset P P za czterysta pięćdziesiąt tysięcy akwy, tego raczej nie polecam. I mamy właśnie dekorację tysiąc dwieście pięćdziesiąt P P za dwieście tysięcy. I ta jest dużo droższa i ma dużo, i ma niewiele więcej, ale zaletę ma taką, że jakby dekoracja tego samego rozmiaru ma większy porządek publiczny, czyli ten porządek jest bardziej taki skondensowany, taki bardziej ściśnięty w tą dekorację, tak więc po prostu zmieścimy go więcej na zamku. Ale jeżeli ktoś w ogóle nie ma mocnych dekor, to opłaca mu się to bardziej, żeby szybko to nabić, a jak ktoś ma mocne, to opłaca się to, żeby po prostu je wzmocnić trochę.
E, i zamieniać i tam powoli przekładać, tak? Więc no. Mm, dobra, teraz zacznijmy sobie od początku, czyli taki poradnik do wydarzenia. Mm, pierwsza sprawa to wojsko. Teraz akurat jest samuraj, fajnie się poszczęściło, bo jest samuraj i jak wiemy, wojsko samurajskie jest szybsze, a na akwie jest bardzo duża aktywność graczy i po prostu chodzi o to, kto pierwszy, ten lepszy. E, Fort ma dziesięć limitów jakby ataku, zaraz wam to pokażę. Ale najpierw wyposażmy się w wojsko. Możecie kupić albo na evencie, albo jakieś tam werbowane, albo demonki z bestsellera, jak wam nie szkoda. E, jak jest samuraj, to samurajowe wojsko. Jak nie ma samuraja, to wojsko, e, klepane albo demony, albo nomadowe. I teraz tak, kupujemy sobie około dziesięć tysięcy wojska e, i zanim jeszcze je wrzucimy na akwę, to musimy sobie rozbudować zamek. Tak więc pierwsze co robimy, to wchodzimy na akwę, wybieramy środkową opcję, żeby, żeby zamek sobie mm, rozstawić na akwie i stawiamy trochę spichlerzy, wstawiamy dekoracje, które mamy w magazynie, żeby była produkcja jak najwyższa, tak naprawdę e, i nic więcej nie musimy robić. W sumie no, warownię warto podnieść na piąty poziom, żeby szybciej się rzeczy budowały e, i tyle tak naprawdę. I aha, i co najważniejsze, magazyn na siódmy poziom. Ja go tutaj schowałem trochę. Słuchajcie, mm, z nowych aktualizacji na akwie, to może jeszcze mm, teraz dopowiem. Z nowych aktualizacji na akwie, to mam wypisane na forum. E, pierwsza sprawa to to, że magazyn na akwamaryn ma teraz sześćset tysięcy pojemności po podniesieniu zwykłego magazynu na siódmy poziom, czyli nie trzeba wydawać żetonów budowy, żeby mieć te, taką pojemność. E, i to się tam zwiększa, to jest po prostu duża wartość, ona się zwiększa z każdym poziomem. Tak więc na siódmym poziomie, tak jak widzicie, mamy sześćset tysięcy, czyli starczy nam na najdroższą dekorkę. E, ja to wypisałem tutaj w, w wątku zmiany w archipelagu sztormu. I ze zmian jest tak, nie można zdobyć, stracić honoru podczas ataków P V P. Pojemność magazynu na akwamaryn została zwiększona do sześciuset tysięcy. E, właśnie po podniesieniu, nie kryjówki na akwamaryn, tu źle napisałem, tylko po podniesieniu magazynu na siódmy poziom. E, podczas ataku na wyspy i forty sztormu będzie można zdobywać punkty ładunku i w raporcie widać, ile się zdobyło. I limit zdobywania akwy z innych graczy został zniesiony. Tak więc to są zmiany, które wprowadzono. No i teraz właśnie ten magazyn trzeba mieć na siódmym, żeby mieć sześćset tysięcy miejsca, tak jak tutaj widać, na akwę. No i lecimy, słuchajcie. Przygotujcie sobie to wojsko i prześlijcie na akwę. Ważne, żeby na akwie było full żarcia, tak żeby wam nie uciekło. Można sobie postawić tam piekarnię, drugi, trzeci level, jak, jak komuś tam to ułatwi robotę. Teraz jest mało, końc, mało czasu do końca wydarzenia, więc nie będę tego robić. No i, no i właśnie to wam ułatwi sprawę. Maszynki. Prześlijcie sobie tak, cztery tysiące wież oblężniczych, e, albo jakichś tam innych wież, cztery tysiące taranów, To wiadomo, jak się skończą, to się dośle. No i też tarcze można, nie? Ja latam bez tarcz, bo mam ich mało, ale pokażę wersję, w której lata się z tarczami, żeby mieć mniejsze straty. Latamy albo z tarczami na mniejsze straty, albo bez tarcz na większe straty wojska, ale z kolei mniejsze zużycie maszyn. Ja wybieram właśnie tą opcję z większym zużyciem wojska, a nie maszyn, bo mam po prostu mało narzędzi, a wojsko mogę kupić bez problemu. Tak więc to jest moje, moja opcja, ale pokażę Wam obydwie. Ok, gdy mamy to, no to tak jak mówię, możemy sobie jeszcze wrzucić tutaj tarczę. Mm, tak więc ten mur tarcz przesłać. Ok, ja te narzędzia mam na akwie, tak więc ich nie będę przesyłać, ale wy sobie je prześlijcie, tak? Ja je, ja je usuwam, bo po prostu już tam wcześniej przesłałem, a wojsko się skończyło, to dosyłam sobie nowe. Pomijamy sobie i mamy na akwie to wojsko. Ok, no i teraz kolejna sprawa, czyli mm, sklep Wam już pokazałem i teraz dowódca. Jaki dowódca powinien być na atakowanie fortu? Ok, pierwsza sprawa to to, że forty są bardzo chętnie atakowane przez graczy i ciężko je znaleźć, więc jest ich mało. E, dla najmniej kumatych na akwie to jest Fort Sztormu. E, tak właśnie wygląda. Mój kursor przestał mi posłuszeństwo e, odmówił. To jest Fort Sztormu. Ma, może mieć poziom czterdziesty, pięćdziesiąty, sześćdziesiąty, siedemdziesiąty lub osiemdziesiąty. Im wyższy poziom, tym więcej akwamarynu z niego zrabujecie. Postaram się pokazać jakieś raporty, jeżeli jeszcze mam. E, to nie jest ta zakładka. Czekajcie. No niestety nie mam. Może w przesłanych coś będzie. Tutaj chyba... Eee, czekajcie. O, mamy. No i na przykład to jest... To był chyba osiemdziesiąty, prawda? I wpadło dwadzieścia tysięcy akwy. E, no i mniej więcej tyle wpada z osiemdziesiątek, z niższych wpada mniej, z siedemdziesiątek tak piętnaście, z sześćdziesiątek pięć do dziesięciu i tutaj widzicie właśnie dużo jest czterdziestek, bo gracze po prostu zostawiają, gracze ich nie atakują, bo wiedzą, że nic za to nie dostaną i skupiają się na mocniejszych. Ok, weźmy przykładowy fort i pokażę Wam, jaki dowódca będzie dobry. Jest to dowódca N P C, który ma więcej dystansu niż wręcza albo po tyle samo. Ważne, żeby miał sporo dziedzińca i sporo jednostek na skrzydłach. I teraz tak, szablon jakim latamy. No tutaj sobie pięknie go nazwałem. E, Łakwa i tak. I to jest mój szablon właśnie bez tarcz, ale jeżeli latamy z tarczami, to nawet nie trzeba dawać tych maszyn, bo niebiescy dowódcy zazwyczaj pokrywają jakby full. Wstawiamy sobie, słuchajcie, piętnaście murów tarcz lub odpowiednika, tak żeby dawał dwieście dwadzieścia pięć procent na flankach i dwieście osiemdziesiąt pięć procent na froncie, ponieważ tyle ma oś-, Fort osiemdziesiąt. I taki szablon sobie ulepszamy. Ok. Tak więc tak byśmy latali, nie? Ale ja tego nie będę ulepszać, bo ja latam tak właśnie, żeby to jest taki szablon, żeby mieć większe straty wojska, ale mniej narzędzi użyć.
Ok, e, tak więc wiecie już, jak atakować forty i teraz tak naprawdę punktem kulminacyjnym odcinka będzie moje puszczanie ataków, czyli jak sortować to, na co chcemy latać, to, na co nie chcemy latać. E, no i Wam to teraz pokażę. Generalnie tak, omijamy szerokim łukiem czterdziestki i pięćdziesiątki raczej też, więc forty poziomu czterdziestego, pięćdziesiątego nie atakujemy. sześćdziesiątki, jeżeli są, jeżeli jest cztery pięć zwycięstw do zatonięcia wyspy, to też trzeba wiedzieć, że tutaj jest pokazane, ile jest zwycięstw do zatonięcia wyspy i jeżeli jakiś inny gracz zatopi, znaczy się wygra z takim fortem, e, dojdzie do walki i wygra, no to jest jedno, jedno zwycięstwo mniej w tym liczniku, podobnie jak wieżę na Berimondzie, nie? E, że gracze atakują i się zmniejsza ten limit. Tak więc jeżeli wejdzie dziesięć ataków na taki fort, no to on znika i się pojawia po dwunastu godzinach mniej więcej, z tego co pamiętam. Ok, nie będę tu mówić o wyspach, ponieważ myślę, że wyspy są dosyć prostą kwestią, a też nie o to chodzi, tylko chodzi o takie jak najszybsze grindowanie właśnie akwy. No więc pokazuję Wam teraz, jak latać. Słuchajcie, bierzecie sobie sześćdziesiątkę, puszczacie na nią jedną falę tego swojego szablonu, jaki wybraliście i wszystkie ataki puszczacie na piórkach, bo sorry, ale przepraszam Was, ale teraz jest takie obłożenie na akwę, że po prostu trzeba. Nie ma innego wyboru. Ja jeszcze to robię w najgorszej możliwej porze tak naprawdę, bo jest godzina piętnasta i wszyscy są na grze, albo większość graczy. O godzinie na przykład trzeciej, czwartej w nocy dużo przyjemniej się farmi, ponieważ mniej graczy po prostu się tym zajmuje o tej porze. Tak więc jest łatwiej. Dobra, mamy fort poziomu siedemdziesiątego. Poziomy siedemdziesiąty i osiemdziesiąty atakujemy naszym szablonem, ale na dwie fale. Pierwsze pytanie dlaczego? Ponieważ mamy większą pojemność rabunkową, która jest nam konieczna, żeby odpowiednią ilość akwy zrabować, tak? dwadzieścia tysięcy. Czasem nawet wpada więcej, to można nawet dać trzy fale, żeby było tego więcej. No i lecimy na piórku oczywiście. Jeżeli jest fort osiemdziesiąt, to postępujemy tak samo, czyli dwie, trzy fale. O, proszę bardzo. Dwie, trzy fale, ja będę dawać trzy. Jak macie demony, to one mają trochę większą pojemność rabunkową, to dwie fale starczą. I teraz kwestia jest taka. Jeżeli macie samurajców, to latacie do mniej więcej stu do stu dwudziestu kratek, yy, oddalone forty na piórku, a jeżeli macie zwykłe wojsko, to tak do osiemdziesięciu. Yy, jest też możliwość, to jeszcze dopowiem w międzyczasie, jest też możliwość e, ulepszenia przystani. To jest tak jak stajnie, to kosztuje dwanaście tysięcy rubinów na poziom drugi plus sześćdziesiąt procent i dwadzieścia cztery tysiące rubinów na poziom trzeci, sto dwadzieścia procent. To działa tak, jakbyście podnieśli stajnię na drugi i na trzeci poziom, tak? Czyli to Wam przyspiesza po prostu przemieszczanie ataków. I jeżeli rzeczywiście idziecie w tą akwę na poważnie, to myślę, że to się opłaci, bo zdobędziecie więcej akwy, tak? Bo jeżeli, jeżeli wyspa zatonie, to znaczy się fort zatonie, bo inni go spalą, a wy nie zdążycie, no to to Wam znika po prostu. No i dobra, teraz zrobię to, co robiłem już przez cały wczorajszy dzień tak naprawdę, czyli po prostu poatakuję forty. No i przedstawię Wam to mniej więcej z Dosyć nieskomplikowanym komentarzem. E, aktualnie jak widać, no jest dużo czterdziestek, pięćdziesiątek, a in, po innych tak naprawdę prawie nie ma śladu. Tutaj jest na przykład sześćdziesiąt, ale jest siedemdziesiąt pięć kratek i jedno zwycięstwo, więc szansa jest bardzo mała na, na złapanie te, tego fortu. E, no trzeba szukać dalej i powiem wam, że no właśnie teraz jest najgorsza pora. Najlepiej robić to albo z samego rana, godzina siódma rano, szósta, albo wieczorem, e, godzina dwudziesta trzecia, czwarta, ale to też nie jest zbyt proste, albo po prostu w nocy, godzina trzecia, czwarta, piąta, wtedy jest najlepiej, najmniej graczy jest. Mm, no. No i też wiecie, nikomu tak naprawdę nie leży atakowanie czterdziestek, bo nic z tego nie mają. I potem problem z tego się robi taki, że te czterdziestki wszystkie zalegają na mapie, bo nikt ich nie chce atakować i one wszystkie wiszą na tej mapie po prostu. I no dobra, spróbujmy tutaj trzy zwycięstwa do tej sześćdziesiątki. Mm, no nawet bym dał dwie fale w sumie. I wiecie, i te, i te yy, czterdziestki, pięćdziesiątki zalegają na mapie i zapychają po prostu miejsce jakimś wyższym fortom, bo nikt ich nie chce atakować, więc nie znikną szybko z tej mapki, tak? Jak widzicie, staram się oddalać nie dalej niż sto kratek, mniej więcej krążę, tak? Raz przesuwam, staram się taki krąg generalnie zatoczyć, ale raz patrząc bliżej zamku, raz dalej zamku. Trzeba sobie wypracować swoją metodę, komu po prostu jak jest wygodniej. Nie zapomnijcie o tym, żeby patrzeć tuż obok swojego zamku, bo często można przeoczyć te forty, które są po prostu tak paradoksalnie najbliżej waszego zamku. Czasem się złapałem na tym, że dwie kratki od, od zamku miałem osiemdziesiątkę z jednym atakiem do zatonięcia i nie zauważyłem. O, tutaj widzicie, miałem zaznaczony fort. E, tu też jest taka informacja, on w ogóle wisi dzisiaj od siódmej, nie? Czyli tak naprawdę e, osiem godzin nikt go nie spalił. Jeszcze jest jeden, jedno zwycięstwo. A jak jest fort osiemdziesiąt, to on znika w pół godziny. I teraz widzicie, dlaczego po prostu czterdzieści jest tak dużo, bo nikt ich nie atakuje i one za, zapychają mapkę. Tak więc no. Mm. Tu jest problem. Ok, mamy sześćdziesiąt. sto dwadzieścia siedem kratek, trochę się za daleko zapuściłem, ale załóżmy, że z samurajcami dziewiętnaście minut powinno się udać. E, ok, polećmy trochę do góry. Za daleko wyleciałem. sześćdziesiąt i powiem wam, że jest, jest słabo. Teraz po prawej stronie mam takie centrum jakby akwy, gdzie się zrespili gracze, którzy najszybciej wchodzili. No i jest jeszcze <laughs> gorzej z tego co widzę. Tak więc liczyłem na to, żeby z tego oblotu zrobić pięćset tysięcy akwy, ale nic z tego. Takie wyniki da się zrobić, w sensie puścić, yy, puścić serię na... O, zobaczcie, tu w ogóle nie ma fortów. Widzicie? W ogóle ich nie ma. Pusto. Po prostu pusto. Nie ma. E, planowałem pu- puścić tak, żeby mieć pięćset tysięcy z tego. E, no i żeby dekorkę kupić, wam pokazać, nie? Ale nie będzie, ponieważ no po prostu taka pora. Tak więc nie wiem, czy w ogóle sto tysięcy <laughs> będzie chociaż.
Same sześćdziesiątki. Nie, generalnie masakra jest na tej akwie, ciężko jest łapać te forty. Tak jak mówię, polecam latać albo w nocy, albo wczesnym porankiem. Nie, po tej prawej stronie to ja nie mam czego szukać, bo tutaj jest masa graczy, jak widać. Znaczy, jakby ułożenie graczy jest dosyć regularne, ale to są ci gracze, którzy, którzy najwcześniej weszli. I, i to jest właśnie problem. Zobaczcie, w ogóle nie ma fortów praktycznie. Nie? Tak więc chciałem wam przedstawić trochę większą ilość ataków, ale będzie tyle i robimy teraz cięcie, zobaczymy, jak one wejdą. Ok, moi drodzy, tak jak widać, weszły już ataki. No nie było tego niestety dużo, co prawda wszystkie się udały, ponieważ gdybyśmy nie zdążyli na dany fort, to byłby komunikat bez bitwy. No i wszystkie się udało zaatakować, ale zobaczmy, ile tego wpadło. Straty są mniej więcej po sto wojska, też zależy, czym latacie. I tu był fort, może się uda zobaczyć jeszcze tak, sześćdziesiąt, sześćdziesiąty poziom dał dziewięć tysięcy, no. One dają mniej więcej dziesięć. Tu był fort osiemdziesiąt, już go nie ma. Dokładnie, one szybko schodzą i dał dwadzieścia trzy tysiące. Oj, ten dał naprawdę bardzo dobry wynik. To była też prawdopodobnie, no to była na pewno osiemdziesiątka i dała trzydzieści sześć tysięcy, taki wynik rzadko się zdarza. E, Okej, tu mamy dziewięć tysięcy, to pewnie sześćdziesiątka, to też i to też. Dobra, w tym momencie wspomnę jeszcze o dowódcy na rabowanie, ponieważ no, muszę jednak o tym wspomnieć. Jeżeli atakujecie forty sztormu, to bardzo liczy się, liczy się parametr rabowania. No i ten parametr tutaj sobie zaznaczę właśnie, jest widoczny. E, tylko fajnie, że zaznaczyłem. Fajnie, że zaznaczyłem to bez jakby statystyk. Ok. Słuchajcie, ten parametr jest widoczny tutaj. Efekty po bitwie i macie zasobów rabowanych, widzicie? E, no i w tym miejscu mamy napisane czternaście procent. To oczywiście zależy od elementów, jakie mamy w dowódcy. E, ja na przykład mam dowódcę w tym dowódcy, słuchajcie, czternaście procent w, w artefakcie i to jest jakby każdy artefakt w dowódcy ma przynajmniej jeden raz parametr zrabowania zasobów, więc to jest jakby takie minimum na niebieskim dowódcy, ale można zrobić mocniejszego, no i dać na przykład, nie, to chyba nie ten był, przepraszam, może go już schowałem, wiecie, bo miałem takiego niebieskiego, który miał dużo rabowania. Można też złożyć czerwonego i on ma na przykład siedemdziesiąt procent, ale to wam nie da siedemdziesiąt procent więcej akwy, to wam da nieznacznie więcej, ale czasem zdarzają się takie przypadki, że Fort osiemdziesiąt daje na przykład czterdzieści tysięcy akwamarynu, daje wam e, z dowódcą bez rabowania, a na przykład dwadzieścia tysięcy ten sam fort daje z dowódcą na maksymalne rabowanie. Tak więc tutaj jest to takie nie do końca pewne, czy to rzeczywiście coś daje. Warto mieć takich dowódców jak najbardziej, nimi atakować właśnie osiemdziesiątki.
No ale jak nie mamy, no to, no to trudno. Ok, z tej serii e, to nie, nie będziecie mieli po prostu dużej straty, nie? Z tej serii, tak jak widać, wpadło około stu tysięcy akwy, no jestem zawiedziony, ale to też taka pora, nie? O godzinie piętnastej, szesnastej, siedemnastej, tak do, do, do dwudziestej ten wieczór wczesny, to jest najgorsza pora na latanie, tak więc tu sobie możecie odpuścić, pójść zrobić coś innego, polatać samuraja albo po prostu odpocząć od gierki czasowo e, i po prostu wrócić do tego albo rano, albo wieczorem, albo w nocy, tak jak mówiłem, późnym wieczorem, tak? Czyli ten, ten późny wieczór z nocą i w sumie to z ranem też się łączy, tak? Czyli tak generalizując to od godziny dwudziestej trzeciej do godziny siódmej rano, przez nockę, wieczór i rano można sobie pykać. Moi drodzy, tyle ode mnie. Jeżeli macie pytania, to piszcie śmiało. Zachęcam każdego, żeby zajrzał do sekcji komentarzy, ponieważ tam e, dodaję takie kwestie, które na przykład zapomniałem na filmie, albo które też warto dodać, ale o nich nie wspomniałem właśnie, albo też e, rozwikłuję jakby wszystkie wasze e, zagadki i zapytania, tak więc tam sobie można podyskutować, odpowiem wam na wasze pytania. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba na kanale, ponieważ mamy już całkiem sporo, kurczę, ponad siedem tysięcy, tak więc zachęcam do subskrypcji. Sporo osób, które mnie ogląda, widzę, że no właśnie nie mają suba zostawionego, tak więc byłoby miło, jakbyście zostawili e, tą subskrypcję. Przypominam też o wspieraniu kanału, tak za dwa dni będzie film e, z ocenianiem zamków wspierających, więc to czas najwyższy, żeby zakupić tam naprawdę po taniości, tak więc zachęcam Was serdecznie. Jeżeli film pomógł, to zostawcie łapkę w górę, jeżeli film nie pomógł, to zostawcie łapkę w dół i napiszcie, co mógłbym zrobić lepiej. E, te recenzje, te informacje są dla mnie bardzo cenne. No i dziękuję e, zwłaszcza wspierającym właśnie na wyższych progach od wsparcia, wsparcie V I P, Elita i, i wyższe e, poziomy, czyli Delay, Dropek, Piotr tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery, Jumper, Kulawy, Fobreko, Kalizar i Lord Piotr zero osiem. Dzięki wielkie, piona dla Was. No i dziękuję wszystkim serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnych filmach i widzimy się na live sobota oraz niedziela o godzinie dziewiętnastej. Nie będę miał żadnych jakichś spraw, więc powinno być punktualnie, mam nadzieję. No tak więc dzięki, dzięki wielkie za oglądanie i do kolejnego. Na razie, piona, pa, pa.